Święcić tą ośkę. Halo, ministrancie Grayson. Podaj wodę święconą.
Już podaję, już, o kurczę, nie to. Wyciągam już, wyciągam wodę święconą.
Czystą.
Co kurwa?
Najlepiej czystą.
Proszę, oto woda święcona.
Kurwa mamy księdza! Szczęść Boże! Szczęść
Dziękuję,
Szczęść Boże,
Boże!
Szczęść Boże.
dziękuję.
przyjechaliśmy z parafii pod wezwaniem Ducha Świętego w Los Santos poświęcić wam ośkę. Żeby do was nie strzelali.
Ej, co panowie chcą?
Żeby was Bóg... No święcimy ośkę, poświęcenie.
Dobrze.
Bo mi się trochę śpieszy jednak, więc Dawidzie szybko, szybko to wiesz, chci.
A wampir się ciebie pyta, za ile będziesz.
Wiem. Nie odpiszę mu na razie.
Dobra, a więc niech wasza ośka będzie poświęcona.
Bóg z wami.
Bóg z wami, Bóg z wami. Życzę miłego dnia.
Bóg z nami zawsze, bagażniku.
Do widzenia księdzu. Jego znowu z miejsca.
Szczęść Boże, szczęść Boże.